Po dziewięciu próbach, po medialnych awanturach, po doprowadzeniu przez policję, Zbigniew Ziobro wreszcie stanął przed komisją do spraw Pegasusa. I nie było to wystąpienie człowieka, który czuje się osaczony, nie było to przesłuchanie świadka, który odpowiada krótko, defensywnie na zadawane pytania. To było polityczne widowisko, w którym Ziobro, zamiast się tłumaczyć, zaczął atakować. Zaatakował komisję, zaatakował jej przewodniczącą i wreszcie przeszedł do ostrych oskarżeń wobec Romana Giertycha, Sławomira Nowaka i Donalda Tuska. To przesłuchanie miało być dla niego ciosem, a on zamienił ją w swoją scenę. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, o czym mówił Zbigniew Ziobro na przesłuchaniu Komisji do Spraw Pegasusa, ale zanim zaczniemy, nie zapomnij o subskrypcji i łapce w górze, dzięki temu będziesz mieć materiały na bieżąco. A teraz zaczynajmy! Ziobro, doprowadzony przez policję z lotniska Chopina, wszedł na salę komisji z wyraźnie zaciętą miną. Nie wyglądał na kogoś, kto przychodzi się tłumaczyć, wyglądał na polityka, który przyjechał na konfrontację. Pierwsze minuty? Od razu wniosek o wyłączenie przewodniczącej Magdaleny Sroki. Ziobro oskarżył ją o propagandę, o stronniczość, o to, że cała komisja działa nielegalnie. Jeszcze zanim padło pierwsze pytanie merytoryczne, już było jasne, że ten dzień nie będzie zwykłym przesłuchaniem. To będzie spektakl. I potem padło to zdanie, które otworzyło całą dyskusję. Tak, to ja byłem inicjatorem zakupu Pegasusa. Ziobro nie próbował zaprzeczać, nie uciekał od odpowiedzialności. Wręcz przeciwnie, przyznał otwarcie, że to on zainicjował przekazanie środków z Funduszu Sprawiedliwości na zakup systemu. Ale natychmiast dodał, to nie był kaprys, to nie była polityczna intryga, to była decyzja, którą podejmowałem z myślą o walce z najpoważniejszą przestępczością. Narracja była jasna. Pegasus nie był nadużyciem wobec opozycji. Pegasus był narzędziem. Narzędziem, które miało pomóc prokuratorom, policji i służbom w walce z mafią, z wielką korupcją i z poważnymi przestępstwami gospodarczymi. Ziobro mówił o tym z naciskiem, z powagą, podkreślając, że bezpieczeństwo państwa wymagało sięgnięcia po najnowocześniejsze technologie. Ale szybko przeszedł do ofensywy. Komisja jest nielegalna.
Powtarzał. Odwoływał się do wyroków Trybunału Konstytucyjnego, twierdził, że doprowadzenie go siłą było naruszeniem prawa i w tym momencie przesłuchanie zaczęło bardziej przypominać pojedynek niż zwykłe zadawanie pytań. Ziobro nie pozwalał sobie narzucić narracji. To on stawia pytania, to on rzuca oskarżenia. I wtedy wszedł w najbardziej medialny wątek całego swojego wystąpienia. Roman Giertych i Sławomir Nowak. Roman Giertych to nie żadna ofiara, to złodziej. Te słowa padły z jego ust i natychmiast rozeszły się głęboko po mediach. Ziobro przypominał sprawę, w której Roman Giertych, znany adwokat i polityk, miał odpowiadać za nadużycia finansowe. Ziobro podkreślał, że opinia publiczna jest wprowadzana w błąd, kiedy pokazuje się Giertycha, Giertycha jako prześladowanego przez władzę. I od razu dodał: Sławomir Nowak, były minister transportu, bliski współpracownik Donalda Tuska, przywołał jego sprawy korupcyjne, kontrakty energetyczne i drogowe, zarówno w Polsce, jak i na Ukrainie. Opisywał Nowaka jako człowieka, który uwikłał się w poważne nadużycia i był symbolem patologii władzy. I wreszcie ta klamra Giertych i Nowak. Obaj bliscy współpracownicy Donalda Tuska. Obaj z jego pierwszego kręgu. Ziobro sugerował, że to nie przypadek, że to nie margines. To system. Dla wielu obserwatorów był to moment kulminacyjny. Komisja miała rozliczać Ziobrę z Pegasusa, a Ziobro zamiast odpowiadać, zaczął przypominać opinii publicznej o sprawach, które od dawna gdzieś przycichły. Mówił wprost: dzięki temu przesłuchaniu mogę pokazać, że ci ludzie, których przedstawia się dziś jako ofiarę inwigilacji, to w rzeczywistości bohaterowie najpoważniejszych afer finansowych. Ta retoryka była jasna. On nie jest podsądnym, on jest prokuratorem. Komisja nie rozlicza jego. To on rozlicza komisję. To on rozlicza Tuska. To on przypomina o aferach, które jego zdaniem obecny układ medialno-polityczny próbuje uciszyć. I tak przesłuchanie zamieniło się w spektakl. Ziobro powtarzał swoje kluczowe tezy. To ja kupiłem Pegasusa, ale zrobiłem to dla Polski. Komisja działa nielegalnie, Giertych i Nowak to symbole korupcji, a nie ofiary inwigilacji. Donald Tusk odpowiada za to środowisko. W ciągu kilku godzin przesłuchania przeszedł od świadka, który miał się tłumaczyć, do polityka, który przejął kontrolę nad narracją. Co z tego wyniknęło? Po pierwsze, fakt.
Ziobro oficjalnie przyznał, że to on był inicjatorem zakupu Pegasusa. To mocny punkt, który może być użyty przeciwko niemu. Ale on nie uciekł. On to przyznał, a potem natychmiast nadał temu swoją narrację. Po drugie, politycznie wzmocnił narrację PiS. Słowa Ziobry są dzisiaj cytowane jako dowód, że Pegasus był narzędziem walki z mafią i korupcją, a nie instrumentem politycznej inwigilacji. Po trzecie, przypomniał sprawy Giertycha i Nowaka. W jednej chwili te nazwiska wróciły na pierwsze strony gazet. I to nie w roli ofiar Pegasusa, ale w roli podejrzanych o popełnienie przestępstwa. I po czwarte, pokazał, że nie zamierza być biernym świadkiem. Komisja miała go rozliczać, a to on zamienił komisję w swoją mównicę. Na koniec dnia jedno było pewne. To nie było zwykłe przesłuchanie. To było starcie. Ziobro przyznał, że to on kupił Pegasusa, ale odwrócił tą narrację. Nie jako dowód przyznania się do winy, ale jako dowód odpowiedzialności za państwo. Zaatakował komisję, uderzył w jej przewodniczącą, przypomniał sprawy Giertycha i Nowaka, powiązał ich z Donaldem Tuskiem i postawił tezę, że to nie on powinien się tłumaczyć, ale jego polityczni przeciwnicy. Czy to był polityczny nokaut, czy tylko sprytna ucieczka w narrację? Tu zdania są podzielone, ale jedno jest pewne. Ziobro wykorzystał swoje przesłuchanie, żeby przypomnieć opinii publicznej o aferach, które chciał wyciągnąć na światło dzienne. I zrobił to w stylu, których wielu zaskoczyło. Bo zamiast świadka w defensywie, zobaczyliśmy polityka w ofensywie. A ty, co myślisz o przesłuchaniu Zbigniewa Ziobry? Napisz w komentarzu, co ty o tym sądzisz. Nie zapomnij również o łapce w górze i zostawieniu subskrypcji. Dzięki temu będę mieć większą motywację do nagrywania kolejnych materiałów. A my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.